Witaj, witam Cię serdecznie w moim kolejnym filmiku. E, pokażę, jak wypalam portret kobiety, natomiast e, cały projekt będzie podzielony na trzy części. W każdej z nich będę wypalać e, konkretną część portretu. W tym filmiku e, pokażę, jak wypalam koszulę. Opowiem w kilku zdaniach, na co zwracam uwagę. W następnych filmikach skupię się na włosach, a także na wypaleniu twarzy. Nie wiem, jak to wyjdzie, taki pomysł wpadł mi do głowy, żeby tak to teraz zrobić. Gdzieś mam takie, takie myśli, że może nie każdemu pasuje oglądać taki całkowity film, na przykład trzydziestominutowy, gdzie powstaje obraz od deski do deski, od początku do końca. Jeżeli ktoś na przykład szuka filmików na konkretny temat, załóżmy, tak jak tutaj, no jak wypalić ubranie. Na początek przypomnę tym, którzy jeszcze nie mieli okazji oglądać moich wcześniejszych filmików. Sprzęt, którym wypalam, jest to pirograf firmy razertip. Deska, na której teraz wypalam ten obraz, jest to deska lipowa w formacie A cztery. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś mojego kanału, to będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobisz. Więc tak, tematem tego odcinka jest wypalanie ubrania. Tutaj jest to koszula, koszula w kolorze takiego ciemnego granatu i jak widać wzorkiem są białe kropeczki. I powiem Wam, że ja osobiście wolę wypalać ubrania, które, mm, e, które mają jakiś kolor, które są ciemniejsze niż na przykład takie typowo e, białe ciuchy jak e, suknia ślubna e, czy taka biała koszula wizytowa. A mogłoby się wydawać, że wypalenie białego e, ciuszka jest łatwa, łatwą sprawą. E, Biała płaszczyzna. Wystarczy dodać tu kreseczkę, tam kreseczkę, byleby się ręka odznaczała, jakiś guziczek, jeżeli jest. Ale takie obrazki rysują dzieci w przedszkolu. Tutaj trzeba wypalić to ubranie w taki sposób, jeżeli chodzi o białe, białe ciuchy, żeby Ten klimat tego białego ubrania pozostał bez dodawania dodatków w postaci kredek czy farb. Jednak trzeba wypalić wszystkie cienie, trzeba to wypalić w taki sposób, żeby na tym materiale było widać, gdzie ten materiał się wypukla, gdzie on się zagina. Więc trzeba nadać materiałowi efekt trzy D, jednak nie przesadzić. Na jasnych materiałach jest dużo bardziej łatwo o pomyłkę. Jeżeli wypalamy ciemne ubranie, wszelkie nierówności, które powstały, mogę wyrównać sobie kolejną warstwą i nie muszę tutaj sięgać po papier ścierny, tak jak w przypadku jasnych ubrań. I zapewne to ma wpływ na to, że ubrania ciemne wypala mi się łatwiej. Jak już zauważyliście, projekt był już nałożony na deskę. Nałożyłam go za pomocą papieru transferowego. Później wszystko obrysowałam, zrobiłam szkic pirografem. No i pozostaje to wszystko wypalić, wypełnić, wycieniować, wykontrastować. I teraz tak, na co zwracam uwagę przy wypalaniu materiału? Oczywiście wszystko zależy, jaki jest format tego ubrania, bo jeżeli będzie to taka malutka mini bluzeczka, no to tam nie mam za dużo, za dużego pola manewru. Natomiast tak jak tutaj, gdzie już coś mogłam podziałać, zwracam uwagę na to, jaki to jest materiał. Inaczej będę wypalać bluzę, załóżmy, która jest ze sztruksu. Inaczej będę wypalać polar. Także no to jest ważne, żeby tą strukturę podczas wypalania też ująć. Wypalając koszulę sztruksową, tutaj muszę się skupić na wypaleniu tych prążków, tak, bo ona nie jest gładka, tylko, tylko są widoczne takie, takie prążki. To jest charakterystyczne dla tej, dla tego materiału. Na przykład jeżeli wypalałabym jakąś bluzę polarową, czy z jakiegoś tam miśka, tutaj te, te nitki, tę puszystość e, trzeba wypalić. Inaczej będę wypalać sweter, który jest dziergany. Tutaj trzeba skupić się na tych splotach, na tych oczkach, które są też charakterystyczne dla tego rodzaju ubrania. Zwracam też uwagę na to, jak materiał na ciele się układa, bo wiadomo, no nie jest to kawał prostej, sztywnej deski, tylko on pracuje na tym ciele. Pod pachą zawsze są te zagięcia, E, trzeba, trzeba się przyjrzeć, gdzie ten materiał jest jaśniejszy, gdzie on się uwypukla, gdzie on jest bardziej wklęsły. I teraz, biorąc pod uwagę, że materiał na tym ciele pracuje, jeżeli materiał ma wzór, tak jak tutaj, koszula jest w groszki. Przyglądam się bardzo uważnie, jak ten wzór się układa, bo nie będę go wypalać tak, jakbym wypalała tapetę na ścianie wzorzystą, tylko wiadomo, że ten wzór w pewnych miejscach będzie powykrzywiany, tak jak właśnie te tutaj groszki. Więc staram się bardzo dokładnie analizować zdjęcie, powiększam je na komputerze, ponieważ wiem, że im więcej uda mi się, oczywiście w miarę swoich możliwości, im więcej rzeczy, więcej szczegółów uda mi się wypalić, tym efekt będzie lepszy, bardziej realistyczny. Ale tak to już jest, jeżeli chce się wypalać bardziej dokładnie, bardziej szczegółowo. Trochę mi tutaj psuje efekt oświetlenie, przy którym wypalam. No niestety mamy taką porę, że mm, praktycznie cały czas e, wypalam przy sztucznym świetle, a strasznie brakuje mi wypalania przy takim dziennym świetle. Wtedy, wtedy w ogóle jakoś to wszystko inaczej wygląda. No ale jest jak jest, na razie inaczej nie będzie. No dobrze. Ja już chyba będę kończyć moje pogaduchy. Do końca filmiku już nie zostało dużo czasu, więc zapraszam do obejrzenia. Na koniec pokażę Wam, na czym stanęło wypalanie koszuli. Oczywiście po wypaleniu całości dopiero będę oceniać, nad czym jeszcze popracować. Także mam nadzieję, że, że zawitasz do mnie w drugiej części, gdzie będę wypalać włosy. Ocenisz sam, sam, sama, jak, na jakim jestem etapie nauki wypalania włosów. Jeśli filmik Ci się podobał, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę w górę, jeżeli zostawisz komentarz, jeżeli masz jakiś pomysł na, na dalsze filmiki, będzie mi bardzo miło, jeżeli mogłabym na przykład nagrać jakiś filmik pod konkretny temat podany przez, przez Ciebie. A tymczasem dziękuję Ci bardzo, że mnie odwiedziłeś, za poświęcony Twój czas. Ściskam Cię cieplutko na pożegnanie i mam nadzieję, że zawitasz do mnie w drugiej części tego projektu.